Księga Gór. Himalaje. Ten położony w Azji łańcuch górski jest bardzo dobrze znany. Znajduje się tam najwyższa góra świata, Mount Everest, osiem tysięcy osiemset czterdzieści osiem metrów. Wspinaczka na najwyższe szczyty wymaga wprawy i wielkiej ostrożności. Powyżej trzech tysięcy metrów pojawiają się kłopoty z oddychaniem, więc należy powoli przyzwyczajać się do wysokości. Tak właśnie postępują Himalaiści, którzy wchodzą coraz wyżej i zakładają kolejne obozy. Ich tragarzami są Szerpowie mieszkający wysoko w Himalajach. Rysunek obok. Himalaiści przebywają w obozach, zanim zaatakują szczyt, a po jego zdobyciu bardzo szybko schodzą. Andy. Andy są najdłuższym łańcuchem górskim na Ziemi. Znajdują się w Ameryce Południowej. Najwyższy szczyt to wulkan Aconcagua, sześć tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt metrów. Wierzchołki Andów górują nad płaskowyżami. Ich mieszkańcy zajmują się uprawą roli i hodowlą zwierząt. Kordyliery. Ten potężny masyw górski leży w Ameryce Północnej. Najwyższy szczyt, McKinley, sześć tysięcy sto dziewięćdziesiąt cztery metry, znajduje się na Alasce w krainie zimna. Góry Skaliste to niezwykle piękne pasmo w Kordylierach. Obfituje w jeziora, które często mają niecodzienny turkusowy kolor. Alpy leżą w Europie. Ciągną się łukiem od Morza Śródziemnego po Dolinę Dunaju w okolicach Wiednia. Ich najwyższym szczytem jest położony we Francji Mont Blanc, cztery tysiące osiemset osiem metrów. W Szwajcarii można podziwiać słynną górę Matterhorn, cztery tysiące czterysta siedemdziesiąt osiem metrów. Jest trudno dostępna nawet dla alpinistów. Łatwo ją rozpoznać, gdyż ma kształt piramidy. Ulubionym miejscem wycieczek jest jęzor lodowcowy o nazwie Morze Lodu, położony w masywie Mont Blanc. Dziś turyści jadą tam kolejką górską. Dawniej podróżowali na grzbietach mułów, aby nie ślizgać się na lodzie, na buty zakładali skarpetki.
Karpaty. Karpaty znajdują się w Europie Środkowej. Są niższe od Alp. Najwyższy szczytem jest Gerlach położony w Słowacji. Ma dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt pięć metrów. Zbocza Karpat pokrywają piękne lasy iglaste. Zimową atrakcją stanowią wycieczki saniami wśród ośnieżonych drzew. Góry Afryki. Na tym kontynencie spotykamy przedziwne połączenia ośnieżonych szczytów z pustynią i równinami, na których mocno praży słońce. Góry Atlas wznoszą się w północnej Afryce na terenie Maroka i Algierii. Najwyższy szczyt Dżabal Toubkal sięga cztery tysiące sto sześćdziesiąt pięć metrów. Jednak najwyższe góry Afryki to Kilimandżaro pięć tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt pięć metrów i widoczna na rysunku obok Kenia pięć tysięcy sto dziewięćdziesiąt dziewięć metrów. Chociaż znajdują się one w jednym z najgorętszych miejsc na Ziemi, ich wierzchołki pokrywają wieczne śniegi. Góry Australii. Najwyższym szczytem tego płaskiego kontynentu jest Góra Kościuszki, zdobyta i nazwana przez polskiego podróżnika Strzeleckiego. Ma dwa tysiące dwieście dwadzieścia osiem metrów. Jedna z ciekawszych gór, Ayers Rock, osiemset sześćdziesiąt siedem metrów, jest bardzo starym wzniesieniem. Podobno ma pięćset milionów lat. Powstała więc na długo przed pojawieniem się dinozaurów. Zadziwia jej charakterystyczny czerwono-rdzawy kolor. Aborygeni, pierwotni mieszkańcy Australii, nadali jej nazwę Uluru i uważają za świętą górę. Góry Chin i Japonii. W Chinach jest wiele łańcuchów górskich o głębokich dolinach, niezwykle wysokich wodospadach i pięknych jeziorach. Chińczycy uważają niektóre góry za święte i często odwiedzają świątynie zbudowane na ich zboczach. Góra przedstawiona na tym obrazku to wygasły wulkan o nazwie Fuji. Ma trzy tysiące siedemset siedemdziesiąt sześć metrów wysokości, jest najwyższym szczytem Japonii.
Wybuch wulkanu. Poniższa ilustracja pozwoli Wam lepiej zrozumieć, dlaczego niektóre wulkany zaczynają pluć ogniem. Wnętrze Ziemi jest bardzo gorące i dlatego znajdujące się tam skały są roztopione. Płynne skały wraz z gazami wulkanicznymi wydobywają się przez szczeliny w postaci lawy. Wypływająca z krateru wrząca lawa rozlewa się po zboczach, paląc wszystko na swej drodze. Czasami wulkan wyłania się z morza i tworzy wyspę. Jeśli wulkan od zamierzchłych czasów nie wybucha, mówimy, że jest wygasły. Co to jest lodowiec? Lodowiec przypomina zamarzniętą rzekę, która zsuwa się wolno po zboczu góry. Prędkość ruchu każdego lodowca jest inna. W wysokich górach śnieg nie topnieje, lecz ubija się i stopniowo przekształca w lód. Lód gromadzi się latami i tworzy lodowiec. Potężny spychacz. Zsuwając się po zboczu góry, lodowiec żłobi podłoże, odrywa i pociąga za sobą skalne okruchy. Dawno temu na Ziemi bardzo się ochłodziło. Powstały wtedy liczne lodowce. Po ociepleniu się klimatu wiele z nich stopniało. W ich miejscu pozostały wyżłobione doliny. Różnią się one głębokością i szerokością. Szczeliny. Podczas zsuwania się lodowiec napotyka przeszkody. Lód pęka i tworzą się szczeliny o różnych głębokościach. Lodowce są bardzo niebezpieczne. Nie można po nich chodzić w zwykłym ubraniu i obuwiu. Alpiniści ubezpieczają się linami, a ich buty mają specjalne kolce. Nawet oni rzadko zapuszczają się na lodowce. Ilustracja pokazuje spód lodowca. Takie fantastyczne krajobrazy można ujrzeć jedynie w szczelinach lub po bokach lodowego jęzora. Strona zimna. W zimie słońce zagląda tu na krótko. Śnieg utrzymuje się przez wiele miesięcy, więc ludzie budują wyciągi narciarskie. Po tej stronie występują lodowce.
Strona ciepła. Na tym zboczu znajdują się najprzyjemniejsze zakątki. Dzięki dużemu nasłonecznieniu w lecie panują tu wysokie temperatury. Działanie wiatru i wody. Woda, wiatr i mróz wciąż zmieniają krajobraz. Najszybciej niszczeją skały miękkie, kruszą się i rozpadają. W Stanach Zjednoczonych erozja wymodelowała z czerwonych skał wspaniałe łuki. Te naturalne budowle stanowią wielką atrakcję turystyczną. W lecie, gdy jest gorąco, a śnieg już dawno stopniał, w górach płynie mniej wody. Jednak po burzy strumień przybiera i może być groźny. Kapiąca ze stropu woda tworzy na dnie jaskini nacieki zwane stalagmitami. U stropu tworzą się stalaktyty. W podłożu zbudowanym z miękkich skał, na przykład wapieni, woda drąży czasami wielkie sale, długie korytarze i głębokie studnie. Śnieg. Kiedy na dworze temperatura spada poniżej zera, a na niebie kłębią się ciężkie chmury, z pewnością spadnie śnieg. Oto kilka płatków śniegu, nie ma dwóch jednakowych kryształków. Kiedy wypełnione parą wodną chmury przepływają przez zimne rejony, tworzą się w nich lodowate kryształki. Kryształki przemieszczają się wewnątrz chmury, sklejają się i w ten sposób powstają płatki śniegu. Lawina. Kiedy masy śniegu odrywają się od podłoża i z wielką siłą i prędkością zsuwają się po zboczu, powstaje lawina. Przyczyny spadania lawin są różne. Ten narciarz jest bardzo nieostrożny. Stoi na śnieżnym nawisie, który w każdej chwili może się obsunąć i wywołać lawinę. Najczęściej zdarzają się lawiny sypkiego śniegu. Poprzedza je potężny podmuch wiatru. Czasami lawinę stanowią odrywające się wielkie płaty twardego, zbitego śniegu. Lawiny ciężkiego, wilgotnego śniegu powstają po okresach ocieplenia.
Na stromym zboczu lawinę może spowodować przejście zwierzęcia lub przejazd narciarza. Góry w kosmosie. Na innych planetach też występują góry. Dzięki potężnym teleskopom udało się je zaobserwować i zmierzyć ich wysokość. Powierzchnię Księżyca pokrywają liczne góry o zaokrąglonych wierzchołkach. Najwyższy szczyt ma jedenaście tysięcy trzysta pięćdziesiąt metrów. Przewyższa więc Mount Everest o ponad dwa i pół kilometra. Na Marsie, zwanym Czerwoną Planetą, znajduje się gigantyczna góra. Jest wulkanem o wysokości dwadzieścia sześć kilometrów. Trudno sobie wyobrazić górę trzy razy wyższą od Mount Everestu. Życie w górach. Różne typy domów. W zależności od kraju i regiony domy góralskie mogą być małe lub duże, drewniane lub kamienne. Pięknie wyglądają drewniane domki z ukwieconymi balkonami. Te z zabudowania z kamienia są przeznaczone dla zwierząt. W małym, odosobnionym domku w górach mieszka pasterz pilnujący stada. Dla ochrony przed wiatrem domy w górskich wioskach często przylegają do siebie. Życie na dużych wysokościach. Kiedyś mieszkańcy wysokich gór byli odcięci od świata. Nie docierały do nich wojny, które niszczyły wioski położone w dolinach. Przed wiekami w Andach na wysokości dwa tysiące czterysta metrów Indianie, zwani Inkami, zbudowali kamienne miasto Machu Picchu. Niektóre himalajskie osiedla znajdują się na wysokości cztery tysiące metrów. W trudno dostępnych zakątkach zbudowano świątynie i klasztory, w których mieszkają mnisi. Dawne zajęcia. Niektórzy mieszkańcy górskich wiosek wyruszali niegdyś w doliny w poszukiwaniu pracy. Ten handlarz wędrował od wioski do wioski, sprzedając różne przedmioty. Kominiarze czyścili przewody kominowe. Na jarmarkach pokazywano tresowane niedźwiedzie. W chłodne zimowe dni wyplatano przedmioty z wikliny.
W lecie ważnym zajęciem było suszenie i zwożenie siana, jedynego pożywienia zwierząt w zimie. Trawę trzeba było skosić, pozostawić do wyschnięcia, a następnie przewieźć i złożyć na strychu lub w stodole. Czasami górale sami znosili siano na plecach. Niektórzy trudnili się wykuwaniem bloków lodu z lodowca. Życie w górach dawniej. W zimowe wieczory mieszkańcy wioski zbierali się u jednego z gospodarzy i umilali sobie czas, snując różne opowieści. Zimą listonosz rozwoził pocztę na nartach. Drogi odśnieżano drewnianymi pługami ciągniętymi przez konie. W wielu wioskach ziarno na mąkę mielono we młynie wodnym. Latem cała wieś pracowała w polu. Praca drwali dawniej. Na czas ścinki drzew drwale przenosili się do drewnianych chat w lesie. Mieszkali tam i pracowali przez długie miesiące. Powalali drzewa siekierami i cięli je piłami ręcznymi. Pocięte drzewa ładowali na wozy zaprzężone w konie. Na stromych stokach transport drewna saniami wymagał dużej siły. Kobiety znosiły gałęzie na plecach aż do samej wioski. I dziś. Dziś praca drwali jest znacznie łatwiejsza niż dawniej. Proste narzędzia i siła mięśni zostały zastąpione udoskonalonymi maszynami. Drzewa ścina się piłą mechaniczną. To małe urządzenie ściąga korę i obcina gałęzie. Do cięcia pni używa się specjalnej maszyny. Ciężarówki wyposażone w dźwig zbierają i transportują drewno. Życie w górach dziś. W niektórych górskich regionach życie wygląda jeszcze tak samo jak kiedyś. Często jednak rozwój turystyki zupełnie zmienił ich oblicze. W wielu miejscowościach zbudowano wycioki, wyciągi dla narciarzy. Zimą ich mieszkańcy pracują jako instruktorzy narciarscy.
W wielu zakątkach wyrosły miasteczka dla narciarzy. Domy pasterskie zamieniono na restauracje i schroniska. Stare zawody. W górskich wioskach można spotkać wielu rzemieślników, którzy ręcznie wyrabiają różne piękne przedmioty. Garncarz formuje naczynia z gliny. Ten rzemieślnik zajmuje się produkcją drewnianych zabawek. Wielu innych wytwarza z drewna przedmioty użytkowe i ozdobne. Pracą tą zajmują się podczas długich zimowych miesięcy.